Cześć! Znajdujesz się właśnie na terenie posesji chaty Jest Inny Świat. Tutaj masz do dyspozycji duży parking. Bardzo sporo samochodów tu wejdzie. Tu jest wejście do chaty, a my tymczasem udamy się na przechadzkę. Widoki świetne. Ławki, leżaki, parasolka, miejsce do wypoczynku. A tu masz hamaki. Świetna miejscówka naprawdę. Na górce, z wiatą, z grillem, z miejscem na ognisko i z cudownymi widokami okolicy. Teraz wbijamy na chatę. Nie widać jej. <laughs> Jest nieźle zarośnięta. Salon. Spory metraż, duży stół, zastawy kuchenne, kominek na zimę, aneks kuchenny, gaz, zastawy, sztućce, kieliszki, szklanki, lodówka, dzbanek, wszystko jest. Biblioteczka ciekawych książek. Tarcza do grania w darta. Kronika. A teraz pokoje, to co ciebie najbardziej interesuje zapewne. Więc tak. Wychodzimy na piętro. Na korytarzu łazienka, prysznic, umywalka, wucet, pokój pierwszy. Może być czteroosobowy, może być dwuosobowy. Pokój środkowy może być trzyosobowy, może być dwuosobowy. I ten pokój może być sześcioosobowy, może być czteroosobowy. Jak sobie życzysz.